Nie mogę otworzyć tej kłódki, nie mogę drewna nosić, nie <laughs> mogę otworzyć okienka od piwnicy tam, odkręcić tej siatki przeciwko gryzoniom, bo to już jest na takie stare wkręty, że wkręt się po prostu spiłował. I siedziałam przed chwilą, słuchajcie, i naprawdę miałam takie załamanie. Mówię, <laughs> nie. Co jeszcze? Och, wiem, tam podpowiadaliście mi, że tutaj jest klucz, tylko że coś tu się wydarzyło takiego i ta kłódka jest taka, że ja szukałam podpowiedzi gdzieś tam w internecie, jak otworzyć taką kłódkę. No ale na taką kłódkę to w ogóle jakby no... Filmów, które mówią, jak otworzyć daną kłódkę na stole, taką zamkniętą, no to spoko, ale jak ona jest gdzieś już <laughs> w jakimś mechanizmie i nie ma tutaj jakby manewru i nie można się dostać, no to jest naprawdę... Uff, próbowałam tutaj WD-40. Nie wiem czemu, po prostu nie chcę to wyjść tutaj do góry. To nie chcę, kluczyk się przekręca, a to nie chce iść do góry. Ale cicho, bo idzie, ała. <laughs> No nie wierzę. Jesteście świadkami wielkopomnej chwili. Co za szajs. Oh, no dobrze. Jest jakiś pozytyw. Jest. Ostatnia taczka! Ostatnia! Co za radość. Co za niebywała radość. Dzisiaj nie poszłam metodą małych kroczków. Dzisiaj poszłam metodą dosyć tego. Chcę mieć to za sobą. No i musiałam nadrobić, bo ostatnio tych małych kroczków nie wykonywałam. No i mi się nazbierało mi się. Śpisz, to ci się uzbiera, nie? <laughs> Uhuhu. Tak. Ktoś się pytał tam w komentarzach, co tam Kasia z twoją sauną. No właśnie to jest tutaj ta sauna. <laughs> Ojej. Życie jest przewrotne. Raz sauna, raz drewutnia. I jeszcze te belki. I naprawdę będzie już koniec. Natomiast te belki, no to już trzeba będzie je potraktować piłą. Taką Spalinową. Ja się tego nie tykam. Narobiłam się troszkę, ale tylko troszkę. No i wrócił mi humor. <laughs> Autentycznie. No, nie ma to jak troszeczkę oderwać myśli, popracować i jak coś się zrobi, ma się wpływ na coś, czyli właśnie miałam wpływ na to, że zrobiłam tutaj porządek, widzę efekt pracy i od razu jakoś mi tak lżej. Niepotrzebnie ryczałam. Jest dobrze. Muszę wkroczyć w ogóle, nawet nie chce mi się iść na ogródek i patrzeć, co tam się zadziało. Ale muszę tam wkroczyć i muszę zrobić porządek na warzywniaku. Posprzątałam trochę w ogrodzie, ogródku. Pozrywałam, powyrywałam buraczki. Więc znowu jest co robić.
Końca nie widać. No ale buraczki, rzecz bardzo ważna. Jak zresztą wszystkie warzywa. Ale w sumie burak to chyba nasze jakieś dobro narodowe powinno być. Dzisiaj taki spokojny odcinek, przepracowany, solidnie przepracowany. Od rana. A jest dopiero, wyobraźcie sobie, że jest dopiero godzina 14. A ja zrobiłam aż tyle. Albo tylko. Zależy, jak na to patrzeć. Znaczy dla mnie było to aż. Ogórki, te tutaj, gdzie są podpory, wytentegowałam już, bo to uschły totalnie i nic tam już z nich ciekawego nie wyrosło. Mam jakieś wnioski na temat ogrodu, ale myślę, że to będzie osobny odcinek i myślę, że Was zaskoczę tymi wnioskami. Sama siebie zaskakuję. I nie wiem, czy będę miała odwagę nawet takie wnioski wysnuć, ale do odważnych świat należy, nie? Ale w zasadzie każdy ogród jest inny i tylko my, właściciele tych ogródków, możemy zaobserwować, co jest dla nas dobre. Więc to będą moje wnioski. Trzeba po prostu samemu sobie wydedukować. Ować, ować, ować. A wy wiecie, że ja kocham wieś? <laughs> Czy to widać? <laughs> Czy nie? Buraczki ładne. Nie lubię takich bardzo dużych buraczków. Więc takie na bieżąco starałam się wyrywać, póki jeszcze nie były takie... Co to mnie tu? Za duże? O, najlepsze to są takie. Takie, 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 takie. To tak stanęliście tam tak daleko, ja muszę krzyczeć teraz. Dobrze. Zabieram się dalej do roboty. Muszę to umyć, ugotować, przyprawić, zaprawić i spożywać. Proste, nie? No pewnie, że proste. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czekajcie, nie może zabraknąć.